Możecie śpiewać, e, kręcić, a po ukraińsku?
Ciebie?
Tak? No nie, w ogóle ludzie, nie, ja to nie muszę być nakręcony. Chyba jest, nie? Jak tutaj ten licznik. Po ukraińsku rozumiesz?
Tak, rozumiem, zwісно.
No, to można.
Dobra. To zaraz.
A ten profesor będzie?
Nie знаю, to teraz profesor czy...
No tam jakiś profesor chciał coś mówić. Będzie profesor, czy? Nie, to ja będę, nie? Trzymasz.
Okej, dzięki.
Halo?
Halo? O, dzień dobry wszystkim. E, jestem Ukraińcem. E, w Krakowie od dziewięćdziesiątego bodajże szóstego byłem. Później w dwa tysiące czwartym wróciłem. No musi, musiałem wrócić. A wróciłem z Kijowa wczoraj. Przedwczoraj przyleciałem, wczoraj byłem w Krakowie. Co mogę powiedzieć? Co nocy jestem na Majdanie. E, przyjechałem do dzieci w sumie. Mam dzieci w Krakowie, więc tacy trochę młodsi od was. Więc co mogę powiedzieć? Nie jest wesoło, szczerze. No tak jak jest, tak, tak będę mówił, bo, bo, bo nie mogę inaczej, nie? A sytuacja jest, no może troszeczkę nie będzie tak wesoło przez parę minut, ale później to znowu pośpiewam. Więc e, sytuacja jest trochę dziwna, że stoją tacy ludzie jak my, wy, ja, moja żona, e, ponieważ politykom nikt nie ufa już, nie? I e, jest takie czekanie. Stoimy, zbieramy pieniądze, kupujemy upał, e, kupujemy jedzenie.
No czekamy, aż ktoś, no nie wiem, ktoś, kto jest niby mocniejszy, może jest mądrzejszy, może jest, nie wiem, lepiej usytuowany, powie, coś zrobi. No dzisiaj przed chwilą patrzyłem w internecie, znowu milion ludzi jest. No i taka pauza trwa, nie? Rozmawiam tam z politykami takimi lepszymi, nie? Z y, tymi, kto, no nie jest to ani Jaceniuk, ani Kliczko, ani e, ten trzeci Tiahnybok, tylko tacy, którzy, no, w porządku ludzie, boją się wyjść, że tak powiem, na awanscenę i, i więc e, Zachód, Europa też nic nie robią, tak generalnie. No, tak niby jakieś sygnały nadają, wszyscy czekają. Ameryka niby tam grozi Janukowyczowi, że może jakieś sankcje, a może i nie. Rosja e, w tym momencie też każe, e, zróbcie porządek, to może pogadamy o jakichś tam inwestycjach. E, wśród oligarchów, z tego co my wiemy, a my tam no, rozmawiamy z, róż, z różnymi ludźmi, bo przychodzą w nocy na Majdan różni ludzie. Też nie jest e, jednoznacznie. Więc e, no, co widzimy, co my widzimy w tym momencie na naszym poziomie? Widzimy, że możemy tylko e, no, ciągnąć to jak najdłużej. Więc i czekać, aż coś się stanie. Może, może Janukowyczowi coś się odwidzi, może ten Azarow zdymisjonuje sam, albo, albo i nie. Ponieważ jakieś warianty przemocy nie są rozpatrywane w ogóle, bo wiemy, czym to się kończy. Więc no, przyleciałem w jednym jeszcze celu. Jutro, ponieważ postanowiliśmy, że musimy zwrócić się jakoś formalnie do społeczności zachodniej, jutro idę do sądu, tutaj mam parę Ukraińców też. No, ja mam kartę pobytu tutaj, nie? Jeszcze parę osób, studenci, muzykanci, muzycy, nie? Jedziemy do sądu, e, zrobimy jakąś fundację, taką legalną, nie? Będziemy robić jakąś zbiórkę, ponieważ żebyśmy mogli tam się dłużej trzymać, potrzebujemy no, pieniędzy, nie? Na to, żeby herbatę mieć, te kanapki kroić, na to, żeby mieć jakieś tam upał, drewno na upał. No, na takie podstawowe rzeczy. Ktoś się przeziębił, żeby, żeby mieć jakiś ten leki, żeby mieć środki czystości, bo powiem wam parę rzeczy też istotnych. Na przykład nikt nie śmieci na Majdanie. Nikt nie śmieci.
Stoją e, te toi toi, jest czystość, trzeba, trzeba, na to też trzeba pieniędzy, nie? Jest prohibicja, nikt nie pije alkoholu. To jest no, niesamowite dla mnie, o ile to w tradycji jest naszej. To jest prawda, to jest prawda. O trzeciej, o czwartej w nocy na Majdanie wy no, nie spotkacie osoby pod, pod, pod gazem. Nikogo nie ma takiego, nie? E, przepraszam, ale za prąd, bo, te, bo, te, bo ta scena jest podłączona do prądu, też trzeba płacić i my za to płacimy, nie? No, zrzucamy się i płacimy, więc...
Dobrze. Konkrety, gdzie, kiedy można założyć?
A
No właśnie, gdzie, kiedy
Dać te
słuchajcie,
można i już.
pieniądze.
no słuchajcie, zrobiliśmy stronę internetową.
No gdzie te pieniądze można dać? No dawaj.
No to jakiś adres dać.
No proszę, e, strona jest taka prosta. Help Euromaidan przez i pisane.
Jak help?
Help, help. No pisane razem.
Przez C H? C H?
No help, angielskie help.
Dobra.
Help.
To niech pan napisze tam.
No ja napiszę, może chłopaki zapiszą. Help Euromaidan pisane razem, kropka org. Tyle. Więc na Facebooku też jest ta strona. Więc jeżeli, oczywiście to jest kwestia sumienia każdego. Poza tym zwracam się do ludzi młodych i zdaję sobie sprawę, że to raczej wasi rodzice, może wykładowcy waszych studiów, może ktoś, kto, kto po prostu, no bo zasoby studenckie, wiadomo, sam studiowałem, nie? A więc e, wy róbcie to, co możecie, bo wy możecie stać tutaj. Wy możecie stać tutaj, możecie trzymać ten, to natchnienie w sobie, możecie śpiewać, możecie, no, robić to, co możecie robić, róbcie to. Bo my tam robimy też. Ja poniedziałek, wtorek mam nadzieję załatwię to w sądzie tą fundację, założę konta <clears throat> i wrócę z powrotem do Kijowa. Bo teraz to zbieramy tu kasę, ja <clears throat> wpłacam na konto, moja żona wybiera z karty bankomatowej, idzie i kupuje chleb, kiełbasy.
No, trzy miesiące trwa rejestracja fundacji.
W ten sposób działamy, nie? Natomiast e, e, wy róbcie to, co wy możecie. My będziemy robili to, co my możemy. E, mam nadzieję, że politycy zachodni też nas usłyszą, bo to wypada, nie? Bo to już nie chodzi o wtrącanie się w jakieś sprawy wewnętrzne Ukrainy, tylko chodzi o asocjacje niby. Niby to jest obopólna droga, niby wszyscy są zainteresowani, <clears throat> ale tak bardzo wstrzemięźliwie to oni w tym momencie robią. Mam nadzieję, że usłyszą, zobaczą, że to są miliony ludzi. W sumie to leży w interesie zarówno Europy, jak i Ukrainy, nie? To, to wszyscy to wiemy, więc e, wytrwałości nam wszystkim życzę. No, tyle. Dziękuję.
Dzięki.
Dobrze, jeszcze jedno.
Tak.
Jeszcze raz proszę to konto. Znaczy tą stronę.
No to zejdźcie, zejdźcie.
No to napiszemy gdzieś tam.
No to gdzie napiszecie zajście?
No to, no to po, poprosili jeszcze raz powiedzieć tą stronę, czyli strona jest taka, pisane razem, e, help przez samo H, help Euromaidan przez i pisane, nie przez Y. help euromaidan kropka org.
Pan tam napisze i nie będę podchodzić.
Tyle.
Dobra, dobra, wszystko okej.
Dziękuję.
Dzięki.